Param, pam, pam, param, pam, param, pam, pam, param, pam, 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 param, pam, pam, param. Nie no, odblokuj. To odblokuj. Tylko chwilkę, zróbmy coś takiego. Tu widać, tam widać, pięknie. No proszę bardzo, a tam jest ten waystone, który zostawiłem. Pokaż mi, wiocho kochana, co ty tutaj masz? Czy tutaj chyba też byłem? O, nie byłem. A, o, to się przyda, to się przyda. Kurde. Nie umiem pisać, mam pod kątem klawiaturę i no nie idzie mi za najlepiej. Ham. No, ham, no. A, no tak, racja. Bo ty mnie słyszysz przecież. Się zaśmieję, wczoraj ci się Rawa nie chciało oglądać, a dzisiaj to tak inaczej. A, dobra, to mnie już potem nie było. A, proszę. Dobra. Widzę dużo ludziów. Kurde, musi się to tak... Bas title. Bastion znalazłem. Dobra, trzeba to zrobić tak, żeby się nie dowiedzieli. Sneak peek po nocku. Mhm. Fajnie przygotowany jestem. Dobra, gdzie jest główny trzon tego zamku? Tam, okej. To wystarczy tylko tam się dostać. Dobra. Kurde. Teraz pytanie, czy jest ktoś tutaj na tym murze? Oh fuck. Dobra. Run out. Run out. Bo ja sam nawet nie mam żadnego łuku. Ale zrobię coś takiego. Kurde, ale o kurmaj. Dobra, będą mnie gonić. No, oni się tam sami pozabijają. O, mam pomysł. <clears throat> Nie, to ja wiem. Ej, bo tu jest ten główny trzon, nie? Tak, tu jest wiedźma, więc... To jest jakiś... Wow, holy fuck. Oh my god.
Dobra. Głupie jest to, że ja nie mam... Ja pierniczę. No naprawdę, najlepszy moment na to, by ci się wszystko niszczyło. Dobra. Dobra, trzeba myśleć po prostu, trzeba myśleć. Dobra, tam. Uuu, fu, fu. Dobra, elo. Trzeba się włamać. Tu co jest? Jakiego on jumpshota zrobił? Dobra. Oni się skupili tam. Oj, mam pomysła. Dobra. Gdybyś się, panocku, odsunął, to bym cię uwolnił i by wtedy było śmiesznie. Czekaj, czy ty będziesz agresywny dla mnie? Ja pierniczę. Czy ty, panocku, potrafisz... Dobra, trzeba ci zrobić coś takiego. Miłego. <laughs> Co? Oh. Oh, fuck. Tu szybko zakryj. Ale on...
Follow me please. It is definitely not a trap.
Co jest?
Master Knichtpl.
Że kto? Master Knight. Siemanko. Dzięki za dołączenie do grona, followujących. Pod komendą wykrzyknik Discord masz linka w sumie do mojego Discorda, gdzie dowiesz się więcej na temat tego, czy są jakieś przerwy, czy coś innego. Dobra. Spróbuję w międzyczasie podbić zamek. Mam nadzieję, że Raf szybko ogarnie temat, bo wiadomo, niecierpliwość pierwszym stopniem do tego, by się znudzić człowiekowi. Kurde, może po prostu zrób podkop. O właśnie. <gasps> Kurde, łuk jest. To. To se mogę. Dobra, jak na razie tyle spokój. Kurde, mój plan, żeby wypuścić... Dobra, jest jeszcze jeden. O ty szuju, skąd ty się wziąłeś? Dobra, wracając.
O nie, dobra. Trzeba ich wszystkich skumulować. Temu to, co ja zrobię, to będzie piękne. Mhm, dobra, tamtych. A, tam są zdrajcy narodu polskiego, okej. Tutaj... Dobra, temu po prostu zrobić coś takiego. O ty gnoju. No, panocku. Czekaj, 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 patrz. O kurde mać. O matko, chyba zrobiłem najmądrzejszą rzecz, jaką mogłem zrobić. I tu gdzieś na wyspie podobno jest Waystone. Tylko pytanie teraz, gdzie? Ja pierniczę, no kopalnia moja miłym miejscem schadzki. Mhm. Kurde! Holy fuck. Where, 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 where? No ma gdzieś tutaj, tyle pamiętam. O, widzę już. <laughs> Dziękuję ci. Podziękować, podziękować. O matkę, zapomniałem, że level potrzebny. No tak, bo to jest po tym z jednym update'cie. O, chlebek na pewno potrzebny. Na szczęście jakiś dobry człowiek pomyślał nad... O matko. A co mi tam pokazuje, że muszę mieć experience cost równy 27. I teraz jest, mogę w końcu jać tam. Nie. Tam. Kurde. Jak ja kocham swoje umiejętności w parkurowaniu w grach. Oh no. Dobra. To cię szybko ominę. Ominę cię jak komornika. Dobra, tam szybko trzeba dobić. Oh fuck. To wywal to. To wywal. O to chodzi. Jak zwykle. Standard. Ile jeszcze? 18 sekund. O matulu. Dobra, tam został jeszcze jeden gnój. Pięknie. Tu jest pusto. Uuu, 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 uuu.
A mi zawalił hita. No dobra, tutaj wszyscy ci. No nie chce mi się wierzyć, że tutaj nie ma żadnego... Że tutaj nie ma żadnego wejścia wyżej. No to się aż prosi, no. Ja nie chcę wierzyć, że to nie ma żadnego... A ktoś ci kazał tu wchodzić? No w sumie tutaj jest wyżej deklu. Tylko no właśnie. Ja myślałem, że mnie goni... O matko boska. O matulu, chyba zrezygnuję jednak z tych shaderów. O fuck. Ajaj. Oh no. Oh my... No. No. Szybko, które to było okno? Wiem, że ktoś mnie goni. Wiem, że ktoś mnie goni. Oh my god, oh my god, tam. Kurwa! Ja pierdzielę. Myślę, jak to rozwiązać w lepszy sposób. Bo on tam cały czas będzie i to jest najgorsze. Mhm, poprawię swoją sytuację. Dobra, górą przejść. Nie wiem, co to było. A! Aj. No Tam ni chuja nie przedostanę, no. Nie ma jak. Jak te skurczysyny mają mnie na strzała, no. Jeszcze kuźwa głupio pytasz, Fenom. Ja pierniczę. Pójdźmy po prostu po staroświecku i się tam przekopmy. Teraz jolo. Ja PD. Bo mnie coś jebnie zaraz. Nie wiem po prostu, jak tam się przedostać. No tam jest cała obstawa, kurwa, na ten zasrany, no. Ja pierniczę, ja się cieszę, że istnieje coś takiego jak mod na nagrobniki. Bo druga śmierć już tych itemów nie ma. Oni tutaj już patrolują. Więc trzeba by coś wymyśleć. Dobra, już mnie zauważyli, więc... I tutaj trzeba szybko się przedostać.
Idź, idź. Kurwa mać. Nie wiem, nie wiem po prostu. Jeśli komuś kurwa zachciało, ja pierdolę. A idź pan w chuj. Ja poddaję kurwa z tymi itemami, bo naprawdę no... Nawet można tam przyjść w netherite'owym secie, oni się zbiorą grupką i ciebie już kurwa nie ma. Nie wiem, ja bym się tam musiał jakkolwiek potknąć, oni się tu już... No, całą grupką się tu idealnie wokół po prostu się przedobrzyli. Ja pierdzielę zasra. Idź pan w chuj z tymi modami po prostu. To jest kurwa jebany hit, żeby tam się dostać teraz po tej temki. Dobra, w praktyce wystarczy się dostać tu. Dobra. Jolo. Dobra, jak się teraz tego nie spierdzieli, będzie cud. Tu gdzieś powinien być dziadyga. Nie ma go. Ja pier... <sighs> Dobra, w dupie ja to mam. Wracam do domu. Czy coś mnie tu korci? To jest ten dach tego zasranego tego. Czy coś tutaj jest? Wieża. Na szczycie wieży. Skrzynka. W skrzynce jest róg. A z tym rogiem chuj w dupie. A, idź pan. Nie ma nic. No a co? To jest kurwa jakaś jebitna wiocha totalnie. Ja pie... Czy ty musisz mnie kuźwa za każdym razem straszyć? Matko Boska Częstochowska. Ja się w to gówno tutaj nie zamierzam bawić. Kurwa. A na pewno nie... Tak, tak, oczywiście, of course, of course. Do domu i mam kurwa dość. Wypraw, podziękuję. Ale ja się kuźwa chociaż cieszę, że udało mi się do domu bezpiecznie dotrzeć. Dobrze mi poszło jednak. O, dziękuję, dziękuję za te słowa. Jest mi niezmiernie miło. Uff. Dobra, skupię się chyba teraz po prostu na domku, żeby sobie go wybudować bardziej. Czy ja kogoś kopiuję? Oczywiście, że nie. To są pomówienia. W sumie skoro da się... Czekaj, skoro ja mam w sumie kalcyt, to nie lepiej po prostu sobie ten brick na kalcyt przemienić? Ja się przyznam, że te briki do czegoś jeszcze wykorzystam, to nie jest tak, że one mi tu nie pasują. Dalej mam jakieś przeczucie, że ktoś coś do mnie pisze. No, to jest moje codzienne odczucie. Nie będzie to problem, by się tu udekorować.
No i co teraz tutaj? Dobra, jakoś ten, no to muszę to tak zrobić, no. Jak to na razie wygląda? Prezentuje się nawet całkiem znośnie. The Lighthouse. O. Ja, tylko jak zwykle mi zabrakło. Temu trzeba iść i zaoferować. Opa. Oto moja hiacynta, która jest jeszcze w trakcie prac remontowych. Na moment tak, też będę Twitcha ogarniał i streamkiem, na moment wbiłem. Spoczko, spoczko. Wszyscy na moment wbijają, a potem idą na pół roku, kurwa, i spierdalają. Idź pan w chuj. <laughs> Idź pan w chuj. Po prostu z ludźmi na moment, a potem no tak jak niektórych znam, no to idą na moment, a potem no po mleko poszli. Ładny utwór sobie go zapiszę. Co to jest? Phoenix, a League of... Aha, a League of Legends, a. I wiele mówi. Nie ma tak jak o Matulu. A! Aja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 j. Jezus, trzeba szybko biec. Aj. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. No kurde, ale ja kocham symetrię. Ile liczymy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów po trzy. 6 razy 3, 18. To akurat będzie. Może sobie podnieść to jeszcze o jeden wszystko. Wtedy będzie można takie ładne wzorki tu walnąć. Stream z budowania niczym z gotowania u Magdy Gessler. O to chodzi. <laughs> Jak to z zewnątrz wygląda? Może poza tą tylnią ścianą? Wcale nie tak najgorzej, jak myślałem, że to wygląda. No tu... No tutaj to tak trochę, no... No odpierdziel to trochę. Nie mam siekierki, ale to szybko. Szybko, poprawka. Siemka, Raf.
Leci klasyk węgierski. Jak mi się gra? A bardzo spokojnie. Jakby... Co tam, prawie wrzuciłem myszką za 400 zł w ścianę. Po tym jak ten. Oho, ankieta dla szpadla. Co dla mnie ankieta? A, już wiem, o co chodzi. Nie, nagra mi się spokojnie. <clears throat> Wiadomo, to nie są jakieś... To nie jest jakaś łałpaczka, bo znam inną wersję Better MC, taka bardziej dowalona. Ale widzę, że to jest taka stricte pod serwer zrobiona, bo to nawet aż czuć trochę. O kurde, najgorzej jak głowa boli, bo potem się nie myśleć nie da. Właśnie problem z łapami są, bo są mody. No i co? Z łapami są. To znaczy, co masz na myśli łapy po pierwsze, bo nie do końca się orientuję. Czekaj, jak lagi to... Co kur... Automat, co ty odpierniczasz? Z lagami. No niestety nad lagami nie ma się jak zapanować. Z tego względu, iż lagi występują pomiędzy klientem a serwerem i nad tym to nie masz jak totalnie zrobić. Mimo że serwer ci pokazuje, że jest wszystko git, to niestety to nie jest jedyna rzecz, przez którą mogą być lagi. To jest chyba zmiana nazwy z Ender Chest. Spot GG. Pierwszy raz słyszę o tym hostingu. Więc nie wiem, jak tam z jego stabilnością właśnie. <clears throat> Że CraftServe do shit, to wiem, bo już od wielu ludzi słyszałem, że o, stawiasz na CraftSerwie? Ej, weź idź z tym. To wiem, że to jest shit. Dobra, zrobię właśnie jest bardziej stabilny niż inne hostingi. Że co, że CraftServe? Mhm, głośniej. Głośniej chrap, to może nikt się nie usłyszy. Ten co teraz mamy? A, okej. Siądę jutro i sprawdzę to. Oczywiście, że może sprawdzić i patrz, może nie patrz głównie na RAM i zużycie, tylko na stabilność pod względem samych TPS-ów. Czy one jakkolwiek są niestabilne, nie? Jak się O, proszę. Proszę bardzo. Masz teraz przykład, co się dzieje.
Kopię piasek i on mi się buguje. Wow. Czekaj, przytrzymam taba i zobaczę, co się stanie. Mam 41. Bo to by znaczyło, że... O! Proszę bardzo, 4,5 tysiąca. Sam widzisz teraz, co się stało. I jeb po prostu. Tak jakby połączenie między mną a serwerem totalnie padło. O, i nikt nie kuma, o co chodzi, bo teraz? Teraz wszystko git. To jest właśnie jakiś mankament z tym. No niestety aż tak dobry w sieci nie jestem, żeby jakkolwiek pomóc. Wiesz, usiądziesz się na spokojnie z czatem GPT, jak się umie pisać prompty i na chillu się to da ogarnąć. Dobra. Oddamy. No ja chyba wiem, co dzisiaj jeszcze. Smoka ogarniemy. O, i tu jest idealna jama. Ja ci kręcę, skończy się ta zasrana zima. On nie ja, że może sobie pozwolić. No ma, jak się respi teraz tego smoka? I co ja mam teraz zrobić? Jodzia, jesteś? Co ja mam zrobić? Bo mi tekstura, kurwa, jajka znikła. No zniszcz i co? Bo mam, żeby... Hatching in... Aha! Place and right click to hatch. I co, ja mam go położyć? I postaw z powrotem. Ale co, żeby mi tak ten? Bo nie kumam. Jakby ja nie pamiętam tego moda totalnie i za tyle czasu się wykluję. Okej. Ale ja mogę sobie wziąć już to jajko do ten, czy mam to zostawić? Zostaw, okej. Z czego co ja pamiętam, to on chyba nie był oswojony, nie? Z początku. Godzia, ty znów musisz do swojego drugiego ja. I ryby sobie złów. Dobra, czyli... Dobra. No jeszcze powiedz coś, że to jest jeszcze twój były, to ja jebnę totalnie. Czy jest ktoś ode mnie? Nie, dobra. Ba, jedź. Dobra, tu jest jeszcze. Na całe szczęście. To jest. Oho, ho, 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 ho. Chyba się... Wait. Shit. Nie. Ty, ale ja mam siodło przecież.
A, już wiem czemu. Jezu, dobra, bo mi ucieknie. Już szybko, szybko, szybko. Dobra, bo jak mi ucieknie, to ino roz... Już, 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 już jestem, już jestem, masz. Dobra. Ty, to czekaj, czemu ja nie mogłem siodła na niego nałożyć? Logiczne, że musi urosnąć. A, już widzę, growth time. Dobra, już widzę. Jak będzie duży? Okej, dobra. Pam, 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 pam. Ale że mam wędkę z mendingiem. No, tego to ja żem się nie spodziewał. Tutaj, nie wiem, ile ich może starczyć. Tych ryb. Nie wiem, ile ich złowić. Kurde, nie, to klik. Mamy tu rozpraszają. Wait. No. No lecisz, kuźwa rybo. Na ile ja mam na ciebie czekać? Hoppa. Dobra. O, w końcu spokój od tego deszczu. Ten dźwięk tak denerwuje. No cześć, malutki. Ten miejsce chyba kurwa jaja robisz. Jak mi spierdolił. It's... Nie. No nie. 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 Nie, Nie. Gdzie on jest? Gdzie on kurwa jest? Gdzie on jest? Wow. Halo? Nie. <laughs> Nie. Gdzie on jest? Czekaj, no nic, powiesz mi coś? Ty, gdzie on jest? Nie. Nie. Gdzie ty? Gdzie on? No i cicho tam dupo, bo ja smoka, kurwa, gdzie się skupiłem. A ja go teraz odpiąłem, to za teraz mogę go szukać. Ja pierniczak z dzieckiem. Nie, <laughs> nie no, ja pier... Ja, a idź pan w... Ja pier... <sighs> Coś się teraz mogę... Ciul. Mi chyba smok kuźwa padł. Ja pierniczę, no. Aż muszę sobie wziąć gryza, bo mnie jemnie coś. No mam, ale chociaż wypad udany. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Cześć, cześć.